Dzień dobry, witam Was wszystkich. Kolejny poranek, kolejny dzień. Adwent już tak pomału ląduje, dokładnie, no właściwie nie dokładnie, bo dzisiaj mamy piątek, tak? Ale no w zasadzie za tydzień mamy Wigilię, więc ten czas, w którym chcemy, żeby Bóg przygotować swoje serce do tego, żeby Bóg narodził się dla nas znowu, po raz kolejny, tak? No to jest ten czas, że chcemy się tak przygotować w sercu, chcemy pójść za tym sercem, chcemy, żeby miłość Boża rozgościła się w nas, chcemy mieć niepodzielone serce, tak? I oczywiście wszyscy myślimy o tym, jakie pierogi ulepić, jakie ciasto upiec. W telewizji pojawiają się wszystkie programy, dania wigilijne, wchodzisz do sklepu, tysiące propozycji prezentów, nie? A Bóg się rodzi w naszym sercu wtedy, kiedy to serce pomału zaczyna kroczyć w kierunku bycia niepodzielonym. W kierunku, w którym to serce jest rzeczywiście złożone w Bogu. I to nie znaczy, że życie już jest uporządkowane we wszystkim. To nie znaczy, że w życiu wszystko już jest poukładane, że w życiu już my jesteśmy bezgrzeszni, nie? Ale że serce jest niepodzielone.
I widzę, że to jest wielkim problemem dla nas wszystkich, żeby mieć to serce niepodzielone. I każdy z nas szuka sposobu, różnych zachowań religijnych, różnych jakichś takich wybiegów, żeby przechytrzyć to, co jest strasznie chytre w nas. To jest to człowieczeństwo, to jest to moje ja, które bierze prym, to są moje chcieństwa, to są wszystko moje te pragnienia, które próbują nas nawet religijnymi drogami, jakimiś sposobami, jakimiś zachowaniami wyprowadzić na to, żeby działo się to, co jest. Szczególnie dzieje się to wtedy, kiedy mamy jakieś kłopoty, kiedy jakieś rzeczywistości nas rujnują i wtedy zastanawiamy się, co możemy zrobić. Więc myślę sobie, dobra, to może będę chodzić codziennie na mszę, może będę robić to, może będę robić tamto, nie? Macie tak? Dzień dobry, dzień dobry wszystkim. Jest przepięknie, dzień dobry. Macie tak, że macie podzielone serce, że wiecie, że Bóg ma plan dla naszego życia, że On poprowadzi nas przez życie, ale my upatrujemy sobie cele, mamy upatrzony jakiś cel i chcemy się kurczowo tego celu trzymać, ponieważ wydaje nam się, że to właśnie sprawi, że moje serce będzie szczęśliwe po prostu, że moje życie będzie szczęśliwe. Kładziemy na tej szali jakby tak wiele po to, żeby mieć to szczęście, jakby przyzwolić na to szczęście w sobie. I jest tylko jedna odpowiedź na to, żeby mieć serce niepodzielone, serce, które idzie za Panem Bogiem. Jedna myśl, zaufać Jemu. I to jest bycie dobrym dla siebie, to jest zaufać Jemu, nie? My szukamy sposobów, próbujemy wywierać wpływy, nie? Próbujemy jakby z każdej strony ulżyć bólom, które są w nas, zmanipulować rzeczywistość, ludzi wokół, spróbować przekonać ludzi, że moje myślenie jest właściwe. A tak naprawdę my nigdy nie wiemy, jakie myślenie jest właściwe, my nie wiemy, jaki jest właściwy kierunek, tak? Bóg chce, byśmy Jemu zaufali i szli za tym, co On do nas mówi. Ale możemy powiedzieć, ale ja nie słyszę Boga, ja nie wiem, co ja mam zrobić w tej sytuacji, nie jestem w stanie Boga usłyszeć, nie? Jest to bardzo łatwe. Jest to po prostu przyjmowanie tego, co przychodzi dzień po dniu. To jest ten kierunek, to co przychodzi, to, co się dzieje. Trwanie w takim zaufaniu do Boga, przyjmowanie każdego dnia to, co jest, jest głosem Boga. Jest taką jasną wskazówką. Jest życie dzień po dniu. Biblia mówi, żebyśmy nie myśleli o tym, co jutro, tak? Żebyśmy się nie martwili o tym, co jutro, tak? Żebyśmy Rzeczywiście chcieli iść za Panem Bogiem, słuchać tego, co On do nas mówi, poprzez codzienność, poprzez to, że wykonujemy uczciwie swoje codzienne obowiązki, że jeżeli mamy jakieś konkretne zadania, to je wykonujemy, tak? I czekamy na to, że Bóg uczyni moje serce niepodzielnym. Serce, które ma w sobie wolę do tego, żeby uczynić Boga Panem swojego życia. Powiedzieć Bogu, chcę, żebyś był Panem mojego życia. Czyli chcę przyjąć wszystko, cokolwiek przynosisz mi do mojego życia. Chcę to przyjąć, bo wiem, że to jest dobre. Nie chcę bić się, chcę, żeby stary człowiek umarł we mnie. Czy przyjmujemy w ten adwent wszystko to, co jest, tak? Czy przyjmujemy wszystko to, co jest w ten adwent? Czy jesteśmy dobrzy dla siebie właśnie przez to, że zapraszamy do naszego życia Boga, który jako jedyny jest w stanie przynieść pokój do mojego życia? Czy jednak ciągle musimy różne rzeczy robić, ciągle muszą się różne rzeczy dziać, ciągle robimy 17 zabezpieczeń z każdej strony? Czy szykujesz się do tego, żeby Bóg narodził się naprawdę w twoim sercu? Ja kiedyś myślałam, kiedy się nawróciłam, myślałam, że zawróceniem się do Boga i miejscem pójścia za Panem Bogiem jest ten czas, kiedy ja świadomie i dobrowolnie z decyzji podejmuję, że oddaję życie Panu Bogu i że to po prostu już się musi zmienić. Dzisiaj też w tym kontekście inaczej rozumiem modlitwę Jabeza, która tam parafrazując mówi o tym, że Boże, skutecznie mi pobłogosław, poszerz moje terytorium, tak? Dramatycznie inaczej to rozumiem dzisiaj. Wiem, że te przestrzenie oddawania życia Panu Bogu oddają się tak trochę jakby w kawałkach. I tego dotyczy modlitwa Jabeza, który mówi: Boże, skutecznie mi błogosław, dawaj mi siły, dawaj mi łaskę, bym była tą, która kolejne przestrzenie swojego życia Tobie oddaje, która kolejne połacie życia Tobie oddaje, tak? Że ja się przestaję bić na kolejnych miejscach. I modlitwa Jabeza mówi: poszerz moje terytorium, tak, poszerz terytorium we mnie Twojej obecności, tego, że Ty jesteś królem i panem i decydującym, jesteś królem, panem i decydującym w moim życiu w kolejnych przestrzeniach, nie? My oddamy, bo pójdziemy na mszę, bo pójdziemy na spotkanie wspólnoty, bo posłuchamy czegoś, może nawet się pomodlimy, tak? Szczególnie wtedy, kiedy jest nam ciężko, tak? Ale jest nam najtrudniej oddać tę przestrzeń serca, w której Bóg Może robić, co chce z nami. Może nas prowadzić na takie drogi, które chce, nie? Ta nasza własna wola, te takie chytrowanie w nas, naszej woli, naszego chcieństwa i myślenia o tym, że ja jestem w stanie zabezpieczyć moje serce, nakarmić moje serce, ja jestem w stanie dać sobie, ja, Ewa Józefowicz, jestem w stanie dać sobie najlepsze życie, jakie mogę mieć, nie? To Bóg chce poszerzyć terytorium w nas, dlatego przychodzą pewne kryzysy, przychodzą pewne momenty, które są bardzo trudne. On chce poszerzyć terytorium, w którym my jakby opadamy z sił i mówimy Panu Bogu, dobra, to też Ci daję, tu też bądź Bogiem. Moje oddanie życia Jezusowi zaczęło się już dzisiaj, no w styczniu będzie 31 lat i to oddanie życia Jezusowi dzieje się cały czas, małymi krokami. To terytorium we mnie, po to, żeby pokój Boży zapanował we mnie, nie stało się w rok, w dwa, w pięć czy nawet w 20. Ciągle są nowe przestrzenie, ciągle są nowe wyzwania, ciągle są nowe trudności, w których ja rzeczywiście muszę stawać. Ciągle one są. My chcemy, żeby tak, Ola pisze, ty bądź decydujący, my chcemy, ale ta nasza wola i te nasze chcieństwa, słuchajcie, krzyczą, rozwierają paszczę głośno właśnie po to, żeby szybko się nakarmić, dostać szybko to, co my chcemy, zrobić to jak my uważamy, tak? Mamy w sobie złość, że nie dzieją się różne rzeczy tak, jakbyśmy chcieli. Widzę to, nie? Widzę, że tak jest, odkrywam to dla siebie i chcę wam powiedzieć tak, mogę do was mówić z takim akcentem silnym, że Bóg kocha, że daje nadzieję, że daje wiarę, nie? Moje doświadczenie jakby bycia we wspólnocie i tutaj ja bym powiedziała bycia nauczycielem dla wielu, pokazuje taką rzecz, że takie pitolenie, naprawdę pitolenie w takim duchu ufności, zaufania, śmiesznych, fajnych, ciekawych, interesujących historyjek nie przynosi życia, że ja muszę siadać z ludźmi bardzo konkretnie na przestrzeni gdzieś tam naprawdę wielu miesięcy i rozmawiać z nimi o pewnych rzeczach, ponieważ nasze nieumiejętności, nasze skazy, nasze rany jakby powodują, że my nie jesteśmy w stanie jakby zaczerpnąć, a w momencie, kiedy intelektualnie zaczynamy pewne rzeczy rozumieć, to nasza decyzyjność na oddawanie życia Panu Bogu też jest inna. Ja bym powiedziała, dzieje się inaczej. Nie wiem, może się mylę, nie? Po tych 30 latach widzę na pewno taki kierunek, że Rozumiem, co dzisiaj Jezus mówił. Naprawdę zaczynam to rozumieć. Po 30 latach dociera do mnie, że chcę mieć niepodzielone serce, chcę mieć serce, w którym słucham Pana Boga, nie? A mam takie wrażenie, że świat, ludzie, siły demoniczne, to wszystko wywiera tak wielki wpływ na nas, że my powinniśmy, że pewne rzeczy muszą się zadziać, nie? A jest tak trudno podjąć decyzję, że nie idziesz za tym, co ludzie ci mówią, w co próbują cię wmanewrować, wmanipulować, wywrzeć na ciebie taki nacisk, a pójść w to, co mówi Bóg. Posłuchać Boga i pójść za Nim. Najtrudniejsza rzecz na świecie. Nie? I wołam do Boga o to, żeby wokół mnie byli ludzie, którzy będą mnie w tym wspierać. Wspierać w tym, żeby słuchać Boga, żeby umieć nie słuchać ludzi, by umieć być bardziej skupioną na tym, co mówi do mnie Bóg, niż na tym, co wywierają na mnie wpływ ludzie. Poprzez swój ból, poprzez to, co przeżywają, poprzez to, co się dzieje, nie? Bycie wiernym Bogu, słuchajcie, jest temu, co On mówi do mnie w sercu i w umyśle, okazuje się bardzo trudno być. Więc dzisiaj chcę się modlić. Jeżeli ty chcesz iść też taką drogą i chcesz przyjąć tę łaskę, którą dzisiaj Bóg wierzy, że chce mi dać, nam dać, łaskę, w której my będziemy bardziej chcieć słyszeć Jego głos niż wszystkie krzyki, wrzaski w nas, niż wszystkie takie ludzkie głosy wokół, to módl się ze mną, ponieważ Bóg chce dzisiaj tę łaskę wylewać i na ciebie, i na mnie. Boże, ja chcę słyszeć Ciebie, chcę iść za Twoim głosem, chcę mieć niepodzielone serce i chcę, żeby kolejne terytoria we mnie były poddawane Tobie, ale nie mogę tego zrobić bez Ciebie. Potrzebuję Twojej łaski, Twojej siły, tego, żebyś w tych wszystkich miejscach mnie wsparł. Daj mi, Panie, przyjąć ten dzień takim, jakim jest, przyjąć moje życie takim, jakim jest, ścieżki, jakie dzieją się w moim życiu, takimi, jakimi są. Proszę Cię za każdą osobę dzisiaj. Spraw, by ten, który już zmierza w naszym kierunku, naprawdę narodził się w naszych sercach, by było więcej Ciebie, Boże, w nas, niż naszych chcieństw, niż naszych rozpaczy, niż naszych nieumiejętności. Zajmuj kolejne terytoria w nas i daj nam niepodzielone serca. W imię Jezusa Chrystusa. Amen. Takie myśli dzisiaj mam. O, takie myśli.
Jesteście ze mną? Chcecie iść za Bogiem? Podejmujemy te drogi. Nie chcę już być osobą infantylną. Nie chcę być już osobą, która myśli, że pewne, ja bym powiedziała, akty religijne, one załatwią wszystko. Wiem, na pewno w swoim sercu i w moim życiu wiem, że nie załatwiają niczego, że chcę po prostu ciągle wybierać Boga, chociaż jest to strasznie trudne, wybierać myśl Boga, bo jest to strasznie trudne. I dużo to wysiłku mnie kosztuje. Nie? Dużo mnie wysiłku kosztuje. Może ja jestem jedną z tych, którzy rzeczywiście są jacyś tacy nieumiejętni w tym, nie mają siły, ale staję przed wami prawdziwa. Taka, dla której podejmowanie głosu Boga jest zawsze wysiłkiem, jest zawsze jakąś szarpaniną, że moje serce bierze górę, tak? Że ja nie słyszę Boga, ale moje emocje biorą górę, moje serce bierze górę. Więc bardzo chcę do świąt trwać w tej myśli, że naprawdę, żeby Bóg rodził się we mnie, rodził się na nowo. Więc życzę sobie tego i życzę wam, byśmy mieli niepodzielone serca, by Bóg zajmował kolejne terytoria w nas. Dobrego dnia wam życzę. Z Bogiem. Pa.